Witam Państwa. Zapraszam na najnowsze wiadomości pogodowe ze świata. W Los Angeles w U S A doszło do serii pożarów. Największy z nich w dzielnicy Pacific Palisades oraz Eaton, gdzie silne wiatry doprowadziły do szybkiego rozprzestrzeniania się ognia na inne dzielnice miasta. Do tej pory ogień pochłonął co najmniej dwanaście tysięcy hektarów. W walce z ogniem bierze udział ponad osiem tysięcy strażaków wspieranych przez sześćset żołnierzy Gwardii Narodowej, czterdzieści śmigłowców i prawie tysiąc pojazdów gaśniczych. Ogień zniszczył lub uszkodził ponad dziesięć tysięcy budynków. dwieście tysięcy osób zostało ewakuowanych. Dotychczas potwierdzono śmierć co najmniej dziesięciu osób. Walkę z ogniem utrudniają silne podmuchy wiatru oraz susza. Aż trzy spośród pięciu ognisk ognia są bardzo trudne do opanowania przez strażaków. Według C N N Palisades Fire jest najbardziej niszczycielskim pożarem w historii Los Angeles. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne newsy pogodowe na kanale Meteo Wideo. Do zobaczenia.